Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Wielu z nas czasy upchanych po piwnicach bloków czy kamienic siłowni osiedlowych wspomina z łezką w oku. Narzekamy na przerośnięte, sterylne i do bólu anonimowe kluby fitness, przytłaczające ilością zasad i niepotrzebnych maszyn, gdzie ćwiczący nie dość, że stosują rozgrzewkę, to jeszcze mają śmiałość rolować się czy rozciągać. Patrząc prawdzie w oczy, czasy przed ich pojawieniem się na pewno miały wyjątkowy klimat, ale z drugiej strony ilość bzdur krążących między ówczesnymi adeptami sportów siłowych była z dzisiejszej perspektywy zatrważająca. Propagowanie szkodliwych ćwiczeń, teorie żywieniowe rodem z łysego łba dopiero uczącego się obsługi komputera był to standard. Rozgrzewkę wykonywało się wówczas kilkoma ruchami gryfem, a gdyby któryś z wielkich chłopów pojawił się na sali z wałkiem do rolowania i miałby odwagę przy wszystkich z niego skorzystać, to mógłby być pewnym, że zakwestionowana zostałaby jego seksualność.
Why are you gay?
Rozciąganie pojawiało się warunkowo, tylko w momencie, gdy któryś z koksów rozpoczynał treningi tajskiego boksu. Tymczasem z roku na rok rośnie świadomość ludzi na temat własnego zdrowia. Spora ilość ćwiczących w klubach robi to nie dla samego bycia największym koniem w szatni, a dla poprawy jakości swojego życia. Coraz więcej osób chętnie korzysta z pomocy fizjoterapeutów, nie tylko w momencie, kiedy coś boli, ale także w ramach profilaktyki. Filmy fizjoterapeutów czy TikToki mają miliony odsłon, a poziom powszechnej wiedzy na temat bezpiecznego i skutecznego uprawiania sportu jest bardzo wysoki. Rosnący w szalonym tempie rynek wytworzył zapotrzebowanie na coraz to nowsze, skuteczniejsze czy nawet efektowniejsze techniki, również w sferze profilaktyczno-przeciwurazowej. Na pewno zetknęliście się kiedyś z tak zwanym kręgarstwem. Niegdyś zajmowali się tym obecni w każdej gminie znachorzy od nastawiania kręgosłupa. Swoją popularność budowali pocztą pantoflową, a nowych klientów nagabywali im często już wyleczeni. Obecny przemysł fitness również nie stroni od medycyny niekonwencjonalnej, często z pogranicza dziedzin uznanych jak fizjoterapia. Znając świat social mediów i dzisiejszego internetu, wszyscy wiemy, że im krzykliwsza jest treść, tym większe zdobędzie zasięgi. Masaż sportowy wykonywany krzyżówką dłuta i kilkukilogramowego młotka. Dr Beau Hightower zdobył w ten sposób prawie 1,5 miliona subskrybentów na YouTubie, skąd według Joe Rogana czerpie większe zyski niż samej chiropraktycznej kliniki, której jest właścicielem.
Współpracował również z topowymi sportowcami, od popularnych organizacji jak NFL, UFC czy WWE do bardziej niszowych, jak na przykład trójboju siłowego. Dr Beau Hightower jest chiropraktykiem. Chiropraktyka jest rodzajem terapii manualnej polegającej na rozpoznawaniu, profilaktyce i łagodzeniu dolegliwości związanych ze schorzeniami układu ruchu, w szczególności kręgosłupa. Stosuje się ją również przy wadach innych stawów i więzadeł, zwiększając ich ruchomość. Rutyna pracy Hightowera wiąże się z kombinacją różnych metod diagnostycznych. W załączonym filmie najpierw przeprowadza z byłym mistrzem trójboju siłowego wywiad, skąd dowiaduje się, jak dokładnie wyglądają objawy bólowe oraz jakie jest ich źródło. Przeprowadza kilka testów manualnych, sprawdzając bolesne struktury oraz określając natężenie bólu przy konkretnych czynnościach. Przygotowuje następnie ciało pacjenta pod zabieg, aż w końcu zabiera się do pracy, na którą wszyscy widzowie czekali. W ruch idzie kilkukilogramowy młotek, którym nastawia bark mistrza. Każdorazowo sprawdzany jest progres i tutaj gwóźdź programu, efekt zabiegu widzimy od razu. Tak jak po zastosowaniu młotka z dłutem, jak i po sprawiającym wrażenie bardzo bolesnego masażu palcem. Dłuto z młotkiem jest jego autorską metodą. Twierdzi, że za ich pomocą jest w stanie precyzyjniej i mocniej targetować konkretne, uszkodzone bądź uwięzione struktury. Z pomocą ciężkiego sprzętu, w odróżnieniu od pracy stricte manualnej, jest rzekomo w stanie nie tylko przestawić kość, ale również zrobić to w sposób niezagrażający innym strukturom. Teraz pora na kilka słów o samej praktyce. Chiropraktycy uważają, że kondycja kręgosłupa w istotny sposób przekłada się na ogólny stan zdrowia całego organizmu. Ma się tak dziać, ponieważ odbiegające od kręgosłupa nerwy rdzeniowe znajdują się w każdej części całego ciała. Od kończyn poprzez narządy wewnętrzne, na narządach zmysłu kończąc. Tak argumentując, chiropraktycy z pomocą terapii manualnej leczą nawet takie choroby, które ciężko na pierwszy rzut oka powiązać z problemami z kręgosłupem. Po przeciwnej stronie barykady mamy sceptycznie nastawione środowisko naukowe, twierdzące, że skuteczność działania chiropraktyki nie jest poparta żadnymi dowodami. Podczas licznych badań sprawdzających skuteczność chiropraktycznych zabiegów udało się jedynie potwierdzić ich zasadność w przypadku walki z niektórymi schorzeniami bólowymi kręgosłupa. Nie pomaga też fakt, iż według twórcy chiropraktyki Daniela Palmera wiedzę o niej otrzymał z zaświatów od nieżyjącego od 50 lat lekarza.
Z drugiej strony było to pod koniec XIX wieku, kiedy większość ludzi deklarowało wiarę w zjawiska nadprzyrodzone. Paradoksalnie z perspektywy naszych czasów, ale mógł to być sposób Daniela Palmera na uwiarygodnienie jego metod w ówczesnym niedoedukowanym społeczeństwie. Z informacji znalezionych przeze mnie podczas researchu wynika, że w USA nie można zostać chiropraktykiem bez uprzedniego ukończenia studiów w dziedzinie powiązanej. Niemniej Beau Hightower nie ukończył studiów medycznych ani fizjoterapeutycznych. Dzierży tytuł Master of Science, co jest anglosaskim odpowiednikiem polskiego magistra na polu fizjologii sportu. Ponadto ma ukończonych kilka kursów. Tytuł doktor jest zatem dla nas dość mylący. Nie jest lekarzem, a na dzień dzisiejszy nie ukończył jeszcze doktoratu. W USA niektóre szkoły chiropraktyczne działają pod Komisją Szkolnictwa Wyższego. Jest to państwowy twór nadający akredytację wszystkim oficjalnym uczelniom. Ukończenie takiego daje tytuł doktora chiropraktyki. Reasumując, nie jest to doktor w naszym rozumieniu tego słowa, natomiast posiadł pewne kwalifikacje. Nieco odmienną sytuację mamy w Polsce. Zgodnie z rozporządzeniem Ministra Pracy i Polityki Społecznej z dnia 7 sierpnia 2014 roku, zawód chiropraktyka jest wpisany do Polskiej Klasyfikacji Zawodów i Specjalności pod numerem 323004. Brakuje jednak szczegółowych regulacji odnośnie wykonywania zawodu chiropraktyka. W praktyce otworzyć taką działalność i posługiwać się dyplomami ukończenia kursów chiropraktyki może każdy. Bez poprzedniego researchu ciężko zatem będzie przewidzieć, czy twoje kręgi nastawi osoba po jednym kursie, czy magister fizjoterapii po półtorarocznych studiach podyplomowych. Jednak chiropraktyk ma do dyspozycji cały wachlarz innych metod. Opierają się one na wykonywaniu tzw. chwytów, inaczej ręcznych manewrów, dzięki którym wywierany jest wpływ na kręgi, mięśnie i okoliczne tkanki. Często chiropraktyka wspierana jest masażem, akupresurą i innymi zabiegami fizjoterapeutycznymi. Wikipedia określa chiropraktykę jako względnie bezpieczną. Tak na pewno można ją nazwać, jeśli jest wykonywana przez osobę kompetentną z odpowiednimi uprawnieniami. Jednak sprawa dotyczy kręgosłupa. Konsekwencji złego wyboru możemy nawet nie poczuć. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego. Większość ludzi porusza się w świecie suplementów po omacku, kupując środki o niepotwierdzonym działaniu.
Raczą się boosterami testosteronu, które w większości nie mają nic wspólnego z podnoszeniem tego hormonu. Kupują witaminy dla zdrowia, podczas gdy nie wykazano, by miało to jakikolwiek sens. Stosują spalacze tłuszczu, które wymiękają przy dodatkowym spacerze. Jednocześnie machają ręką, kiedy proponuje się im suplementację witaminy D, która w badaniach podniosła poziom testosteronu o 20%. Przechodzą obojętnie obok kwasów omega-3, których stosowanie jest jedną z najrozsądniejszych zdrowotnie decyzji, i omijają szerokim łukiem cytrulinę, jeden z najbardziej wszechstronnych i świetnie przebadanych środków. Nieświadomość konsumentów jest bardzo smutna. Właśnie dlatego napisałem e-booka Suplementy Świadomy Wybór. Po jego lekturze będziesz dokładnie wiedział, jakie suplementy są naprawdę warte uwagi, a na których możesz bez żadnego żalu zaoszczędzić. Jeżeli chcesz zapoznać się z wnioskami z przejrzenia ponad 200 badań w śmiesznej cenie, zapraszam na stronę stalowyszok.pl. Link znajdziesz w opisie.